No i super, moi drodzy, mam bilet ważny do północy. Mogę z powrotem na tym samym bilecie wrócić z Zakopanego. I zapłaciłem tylko czterdzieści dziewięć złotych za bilet powrotny, a ja wyjechałem z Kóz. Tylko że w Kozach e, tam remontują stację kolejową od Kóz do Kęt i musiałem autobusem jechać do Kęt, aby się na pociąg przesiąść. Ale fajne są te okolice tutaj, naprawdę. Żałuję, że nie mogę wrócić z powrotem do Polski. Polska jest ładniejsza niż Anglia. Nawet dużo. Kurde, jakbym miał zaplecze finansowe, to też byłoby inaczej. No ale cóż, nie będę narzekał. Dobrze, że na wakacje przyjechałem. Teraz czekam, aż będzie Maków Podhalański. Dosyć szybko jeżdżą te pociągi Polregio. Ja się cieszę, że oni jeszcze nie wymienili tych pociągów, bo w nowych bym nie mógł okno otworzyć. Nowe pociągi nie mają takiej opcji, żeby można było okno otworzyć. No co jest grane? Dlaczego nie ma nowych krajobrazów? Na szczęście ta bateria, moi drodzy, którą mam włożoną, naładowana jest na sto procent. Jeszcze formatowałem tam e, kartę pamięci od GoPro, a karta pamięci to SanDisk Ultra sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Nie, czekajcie, dobrze mówię? To nie pamiętam, chyba dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów albo sto dwadzieścia sześć. Także jestem zadowolony, bo mogę na tym samym bilecie wrócić z powrotem i nie będę musiał w kasie biletowej kupować biletu.
To samo zrobiłem, moi drodzy, jak jechałem na Dolny Śląsk. Kupiłem w Bielsku Białej bilet na pociąg do Jeleniej Góry z Bielska Białej i z powrotem. No to zapłaciłem sto czterdzieści złotych. Jechałem P K P Intercity i T L K, a z powrotem jechałem z Jeleniej Góry do Katowic. Eee, ka-, Śnieżką Karkonosze T L K, a potem P K P Intercity. I w obie strony zapłaciłem, e, sto czterdzieści złotych, jak jechałem na Dolny Śląsk z Bielska Białej do Jeleniej Góry i vice versa. A, kurczę, no co jest grane? Nie widzę żadnych gór tutaj. Tylko marnuję czas. Dobra, no, te tereny też mogę nagrać. Bo ja pierwszy raz na oczy widzę te tereny. Nie byłem tutaj przedtem, dlatego nagrywam co popadnie. No, no to się naprawdę zdziwię, jak zobaczę góry. Najwyższe góry w Polsce, moi drodzy, Tatry, a najwyższy szczyt to Rysy.
Zbliżamy się do stacji Marco Polo.
dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć metrów. Jak się pomyliłem, to mnie poprawcie w komentarzu, e, pod moim filmikiem, jak wyślę na YouTube. Jeszcze go nie wysłałem. Szkoda, że ten pociąg Polregio nie ma e, ładowarki, to znaczy wejście na ładowarkę. To bym sobie telefon podładował. Wczoraj tak waliło piorunami u mnie, tam koło Bielska Białej, to jakaś masakra po prostu. Od jedenastej godziny do prawie trzeciej godziny nad ranem waliło piorunami. Także no naprawdę, to chyba najgorsza burza, jaką kiedykolwiek pamiętam.